Witajcie, tutaj Gregski, Emma powraca. Od rajdu Polska B w sumie nie pojeździłem zbyt wiele, a prawdę mówiąc nie pojeździłem w ogóle. Zająłem się troszkę tutaj w międzyczasie motocyklami dzieci. Zrobiłem też o tym jakiś tam filmik, bo tu był remoncik silnika. W każdym razie wracając do Emmy, stała się awaria. Przy próbie odpalenia uszkodziłem skrzynię biegów, być może zbyt brutalnie obchodziłem się z kopniakiem. No i co się stało? Proszę bardzo. Oprócz półksiężyca, który już teraz założyłem nowy, <clears throat> no rozleciał się półksiężyc i nie wiem, czy przez to, że się rozleciał, kawałek, odłamek zęba wpadł, po prostu zaklinował jakby dwa wałki i ten wałek nie miał tu miejsca. No i wywalił swoje mocowanie w deklu skrzyni, a więc troszkę w ciemno kupiłem, jeszcze nie rozbierając skrzyni, kupiłem ten element, czyli to tutaj to sprzęgło jednokierunkowe, koło zębate współpracujące z półksiężycem, bo chciałem to wymienić jako komplet. Tego się spodziewałem, no ale po otworzeniu okazało się, że jest lipa z klapą. No i co, to była niedziela, szybki telefon do Janki. Janka miała dwie klapy u siebie. No, wybrałem tą ładniejszą. Ta klapa tutaj posiadała, różnica w tej klapie, a w mojej klapie jest taka, że w skrzyni nowego typu był tutaj ten taki trzpień na odbojnik po prostu, czyli ten element, ja go mam tutaj. No i siłą rzeczy musiałem go wyciągnąć, więc próbowałem podgrzać klapę, wyciągnąć go po prostu, ale <clears throat> nie dawało to żadnego rezultatu, więc po prostu postanowiłem go obciąć. Obciąłem go szlifierką z ręki, następnie również szlifierką, tarczą do szlifowania szlifnąłem go po prostu tak zgrubnie, no starając się nie porysować tutaj tej powierzchni, tego planu pod uszczelkę, no i w zasadzie się to udało. Zobaczę teraz, jak on tutaj pasuje, bo w sumie ten element jest troszkę odsadzony w głąb skrzyni, więc być może nie będę go tu musiał więcej rzeźbić i ryzykować tej powierzchni. No to zaraz sobie sprawdzę. No i tak, no montuję tą klapę. Mam komplet nowych Zimmeringów oczywiście, no bo je wymienię. Wyciągając skrzynię zauważyłem też, że moje to sprzęgło przegubu wymaga wymiany, więc je też wymienię. Przy okazji okazało się, że też trzy szprychy po rajdzie Polska B mi uleciały, <clears throat> no więc tym też się zajmę.
Miałem też starą skrzynię, którą kupiłem na bazarze jako bazę do remontu. Niestety okazało się, że właściwie ta sama awaria, czyli półksiężyc się wyczaskał, wyleciało to mocowanie wałka oraz na dole tam w korpusie było pęknięcie, więc jakby korpus skrzyni i klapa, ta sama awaria plus półksiężyc. No może wrzucę taki szybki filmik, jak ją rozbierałem. To także biorę się do pracy, no i działam. Zimmeringi osadziłem. No i teraz tak, do nowej klapy średnio tu wchodzi ten element wysprzęgnika, ale chyba chodzi o to po prostu, że tu jest no, że nie ma takiej fazy. Zrobię tu lekką fazę pilnikiem, ale jest też w środku rowek na o-ring. W tej starej klapie tego rowka nie było. No i w tej starej klapie to ten element jest po prostu strasznie luźny. Do nowej nie wchodzi. Także nie wiem, czy z tego typu klapą powinien ten element być bez tego rowka i bez o-ringa, czy jest po prostu dodatkowy o-ring tutaj w klapie. No, zobaczymy. A to tak całkiem spontanicznie znalazłem wśród swoich gratów takie narzędzie, które się okazało po prostu idealne. Także faska jest zrobiona. Teraz wszystko umyję, wydmucham i montuję.